Cześć wszystkim, z tej strony Orzechowy i dziś zagramy w SpongeBoba. No i dobra, my już mamy dwanaście skarpetek, więc idę oddać dziesięć skarpetek Patrykowi.
Wow, SpongeBob, znalazłeś kilka.
Teraz są znów bezpieczne w domu, na swoim miejscu.
Oto złota drapaczka do pleców.
Łopatka!
Nie znam się na anatomii.
Co? Nie, Patryk jest dziwny, Patryk jest dziwny, ale fajnie się nim gra. I dobra, jeszcze pan Krab.
Czy chcesz wymienić błyszczące przedmioty na złotą łopatkę? I to się nazywa piękne wykonanie.
Tak.
Wróć jeszcze do mnie.
No okej. Okay. W poprzednich odcinkach e, przeszłem misję z meduzami, rozwaliłem dom Skalmarowi i przeszłem misję od pani Puf, żeby ewakuować miasteczko. No i dzisiaj e, idę przejść tutaj Błocista Laguna. Okej.
A, błotnista laguna, skąpana w słońcu szlamowa plaża na dnie oceanu. Coś tu jednak śmierdzi i nie jest to szlam.
O nie! Młotki, młotki, ja nienawidzę młotków. Ale dobra. Jeśli nie widzieliście poprzednich odcinków w, z SpongeBoba, to polecam. Eee, Okej. Za pomocą bańk rąbnięcia można przesuwać obiekty. Stań pod platformą i wciśnij E, a by ją przewrócić. Okej. Czyli to jest taka plaża. Okej.
Błyszczy.
O nie, nowy przeciwnik z parasolem jakiś. W okularach tak. Co? Okej, on może być trochę problematyczny. Ten robot nazywa się Monsun. Uważaj na, na jego elektryczny atak. Czyli tutaj jest robot o nazwie Monsun. O.
A, łatwy był. Okej. Myślałem, że on trudniejszy będzie. Jeżeli podobają wam się odcinki e, ze SpongeBoba, to zalajkujcie film a, y, i może, możecie nawet zasubskrybować, bo na razie mam tylko czterech subskrybentów. Na razie, na razie. Jezu, nie, dobra. Tutaj, te, tego się tutaj nie da rozwalić.
SpongeBob, przypiekło mnie?
Cóż, na pewno jesteś trochę czerwony.
A niech to przeklęty robot!
Robot?
Tak, wielki robot ukradł wszystkim krem do opalania.
O nie! Wszyscy spłoną! Albo przynajmniej będzie ich piekło.
Właśnie, nie można cały dzień opalać się bez kremu. Słońce praży za mocno. Robot jest na wyspie. Nikt nie zdoła się tam dostać.
Nie, młotek.
SpongeBob, może byłbyś w stanie użyć reflektorów słonecznych, żeby skierować słońce na robota. Reflektory obrócą się, gdy wciśniesz jeden z przycisków z boku wieży ratownika. Połącz wszystkie wieże, a światło wystrzeli prosto z ogromnego reflektora na wyspie. Potem wystarczy podpłynąć na wyspę i skierować ogromny reflektor na robota. Ja zostanę <laughs> i ochronię dzieciaki.
Ale ja nie umiem pływać.
Okej, ale Sandy chyba umie pływać, tak mi się wydaje. Okej. Czyli jest misja, żeby przekierować te prze... reflektor na robota, który jest... Gdzie on jest? Ja nie wiem, gdzie jest robot. A tam jest. Dobra. Aha, nie da się obrócić tego. Dobra. Ale ten się da obrócić. O, Patryk! Patryk! Znaczy, ja nie wiem, czy to jest misja poboczna, czy fabularna. Ale tutaj jakieś balony mi pokazuje, więc chyba poboczna taka misja tym robotem. Ale zrobię ją.
Mogę się od niego odbić? Chyba trzeba nawet. Okej.
A masz! Uwielbiam otwierać prezenty.
Dobra. Nie, to, to jest źle obrócone. Dobra, teraz jest dobrze. I teraz... Mogę go tak... Kurde, walnąłem go w brzuch. Za gruby był. Dobra. Tutaj... O nie, panufo, panufo, panufo. O nie, przypomniała mi się misja ze sterami. Przypomniała mi się misja ze sterami. Ona była ciężka. Teraz tutaj trzeba obrócić. Gdzie to leci teraz? To teraz leci znów tamto, a to... A nie, tamto, tamto jeszcze nie było, dobra. Au. Zginąłem, zginąłem. Zginąłem. Dobra, po powiedzcie, że mam jakiś blisko checkpoint, mi się zapisało to światło. Dobra, światło się zapisało, to dobrze.
Uuu, błyszczy!
O. Nie, źle jest obrócone, okej. O, następny, następny. Jeśli chcecie więcej serii z jakichś różnych gier, to możecie pisać propozycje, jakie, jakie mogą być serie takich gier fabularnych, jakby, jak SpongeBob na przykład. Dobra.
Gdzie to teraz? Nie. Źle jest, źle jest, źle jest. A to co? Z, z molo po drugiej stronie podwójnych jaskiń możesz się dostać na wyspę. Okej. Podpowiedź. E, tutaj trzeba odbić. I tam są jakieś przyciski, tylko ja nie wiem jak... Jak... Jak ja nie mogę! Ja nie wiem, jak je wcisnąć. Okej. Tam jest spełnienie tych robocików. Właściwie to ja nie wiem, co ja robiłem. Okej.
Czuję się jak świeżo wyciśnięty.
Okej. Okej. A bo tutaj też się coś odbija. Okej, tutaj to. Tutaj to. Ale ja tutaj miałem światło obrócić. Tam jest następne. Dobra, to ja muszę się tam jakoś dostać. Skok, skok, skok.
O nie!
Pani Puf!
Balony dzieci zostały za bardzo napełnione. Sprawy wymykają się spod kontroli.
No nie wiem, pani Puf. Chyba bawią się całkiem nieźle.
Tak, bawią się aż za dobrze. Możesz uratować dzieci, używając bańkorąbnięcia na każdym z balonów. Użyj bańkorąbnięcia na wszystkich balonach i przyjdź po nagrodę.
Da się zrobić, pani Puf.
No dobrze. Czyli jest taka misja głównie fabularna, bo tam to światło to jest chyba taka misja poboczna, tak mi się wydaje. Choć teraz nie jestem pewien. Wiedziałem, wiedziałem. Tutaj się respią, tutaj się respią, wiedziałem, wiedziałem. E, Okej. Tutaj jest ten, tutaj. Go trzeba walnąć, jak on będzie tutaj na jednym z tych słupków.
Nie, trze trzeba na tamten. Trzeba na tamten. Czemu to się przechyla w ogóle? Dobra, już odbijam tego dzieciaka. Skarpeta Patryka, skarpeta Patryka. Trzeba tutaj... Nie. Trzeba tak, ta... Nie. Dobra, nieważne, bo reszta, te, reszta tej przygody będzie w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa.